Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj malutka krzyżóweczka za 3 zł. W komentarzu tam miałem jeden komentarz bodajże, że tam się wygrywa <laughs> więcej niż w tych dużych. Tam wiadomo, że 6 zł, czy tam 9, 3 zwroty, jakieś tam 20, stówka. No to spróbuję dzisiaj krzyżówkę za 3 zł. Z numerem 48. <clears throat> Jedna jedyna. Jak wiecie, nie drapię ogólnie, ale jest, to drapiemy. <laughs> Zobaczymy, czy coś tu uda się wydrapać. Literka U. Nie chciałem już tak zostawić tego kanału na odłogu, więc chociaż jakieś tam po jednej zdrapeczce codziennie wrzucę. Tylko jedno U. U, I. Czy mamy jeszcze gdzieś tutaj I? No mamy. Y. Czy mamy Y? Mamy Y, tylko jedno też. I literka B. No takie małe też lubią zaskoczyć. Nie mówię, że nie. <clears throat> Literka T. Tutaj. Nieraz te małe więcej dadzą niż te duże, nie? Wiadomo, trzeba trafić. Ale tych pustych to jest masakra. No ale zobaczymy, czy coś tu dzisiaj da, czy nie, bo to, co drapię teraz ostatnio, to same puste. Jeszcze nic nie wygrałem. Po jednej kupuję i po jedno i cały czas pusto. Pusto. Czas na jakieś przełamanie by było. S, ale czy ono nastąpi? Trudno powiedzieć. Ale zaraz się przekonamy. S. Też nie ma, tylko literka H.
Tutaj jest. No i co? U mnie po staremu nic się nie zmienia. Cały czas rehabilitacja na razie. Kuchnia. Porządki w domu, takie różne tam i dzieci w szkole. Basia w pracy. Też ma urwanie głowy. O. Także trzeba ogarnąć dom. Trudno, <clears throat> ale jakoś trzeba dać radę. J. J, J, J. Czy mamy gdzieś tu J jeszcze? No nie mamy. Cienko to już widzę, bo zbliżamy się ku końcowi, a tu nic. Z. Będzie A jak nic. E. Ojej, tu nie widzicie. Ja pierniczę, co ja tu robię. Teraz dopiero zajrzałem, bo drapię nie patrząc w to. Przepraszam bardzo, <laughs> ale to głupio wyszło. Ajajaj. E. Przecież tu trzeba pokazać całą, a nie E. No i zdarza się tak. I W. Uuu, tutaj jest kiepsko, ani jednego słowa. <clears throat> A to już trzy zostały. Wiedziałem, że będzie A. Bo muszą trochę nadrobić tymi literami, żeby coś tu było zdrapane, nie? Ale już tu myślę, że nic tu nie padnie. Będzie znowu właśnie gong. I ostatnie dwie mamy V. Pięknie. I ostatnie N. Żadnej nie będzie? Żadnego słowa?
No jest jedna. Banan Bonaparte. Dwa. Czyli na koniec dali dwa. No nic. A, B. No trudno. Czyli co? Znowu przegrana. Jakoś nie mogę trafić. Po jednej biorę i tak raz sporadycznie i jeszcze nic z tego nie wychodzi. No ale co zrobić? <clears throat> Czyli <clears throat> cały czas w formie. No nic nie zrobimy. Jest za 3 zł kupiona, testowana. Niestety dwa słowa. Banan Bonaparte. I to na tyle. Nic nie wygrałem. Nie ma 40 tysięcy. Aby się przydało. No dobrze. To co? Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki. No i widzimy się, nie wiem, może jutro. Kupię znowu, może teraz szczęśliwe linie za 3 zł. Zobaczymy. A od niedzieli jedziemy z tym kalendarzem, nie? No dobra. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i do następnego. Cześć.